Yo, siemanko, z tej strony Adi Musi, yo, siemanko, z tej strony Adi Musi, a to jest kolejny odcinek na moim kanale. I no jak widzicie, co ja tutaj robię, to już e, pewnie się domyślacie, co bym chciał dzisiaj zrobić. E, tak, to jest krótki poradnik, jak zbudować rakietę w Minecrafcie. Oczywiście pokażę wszystko krok po kroku, ponieważ dzisiaj chciałbym polecieć na taki, no, wybudowany przeze mnie księżyc, jak już go tam widzicie. Tutaj stanowisko, wszystko mam do enchantowania, jak widzicie. Tu sobie tą zbroję zenchantowałem, ale tak. Na początku muszę wyburzyć tutaj to wszystko. To jest taki, no już mówiłem, króciutki poradnik, jak udać się w kosmos. Rakiety w kosmos, uhu! Ok. Na samym początku potrzebujemy tak. Tłok, obserwator, zapalniczkę, yy, slime bloka i potrzebujemy też e, tłok, le, lepki tłok, o. Tylko najpierw go trzeba znaleźć. O, tu jest. E, to chyba wszystko. Nie, jeszcze obserwator. Ok, teraz jest wszystko. Na samym początku budujemy wieżę na sześć. Usuwamy dwa bloki, tak żeby na dole zostały trzy, a na górze jeden. Następnie kładziemy tutaj obserwator oraz, uwaga, lepki tłok. Resztę można już usunąć. Tak samo jak tutaj na górze. Następnie obserwatora dajemy w miejscach rozłożonych równiutko, czyli w ten oto sposób. I na wierzch dajemy e, suche tłoki, no czyli pistony. Całość e, w środku trzeba obudować na dwa. Następnie wystarczy tutaj e, zrobić no takie coś. Oj, przepraszam. Nagrywa się? Nagrywa. E, wystarczy zrobić takie coś i będzie wszystko ok. Jeśli ktoś bardzo by chciał, to może oczywiście sobie ją tam udekorować, na przykład, nie wiem, szkłem albo czymś. Tak ja teraz. O, to można sobie jakoś tak udekorować, jeśli by ktoś chciał. Myślę, że poradnik pomógł.
O, nie wiem, tutaj takie coś sobie możecie zrobić. E, a następnie podpalamy tylko. O, leci, tylko musiałem... U- o nie! No właśnie, potem trzeba odczepić tutaj tą jedną rzecz, żeby nie było przytwierdzone w ogóle do podłoża. No i jak widzicie, taka, taka rakieta może sobie lecieć. My ogólnie lecimy tutaj na tego zbudowanego niestety przeze mnie księżyca. Tak sobie lecimy, lecimy. No, no i to jest moja rakieta. Za chwilę przejdziemy do odcinka. Dlatego, no. To jest mój księżyc. Taki śmieszny. A to byłaby króciutki poradnik, jak zbudować rakietę w Minecrafcie. Ale nie zajmując się już tym, przejdźmy do odcinka. Okej, moi drodzy, widzimy się po cięciu. E, jestem znowu, moi drodzy, znalazłem tutaj taką mapę. Jak widzicie, to jest wioska. Zainteresował mnie tutaj taki, taki właśnie czarny punkcik. Dlatego my, wiesz, też idziemy. Jak widzicie, mój ekwipunek nie jest zbyt dobry, mam aby taką zbrojkę. Aha, i, ta, i tam przed chwilą właśnie muszę wam mówić, jak tą mapę znalazłem, to jeszcze przy okazji znalazłem e, obsydian. Bardzo dużo w skrzynce było, nie wiem czemu aż tak. Siedem budki, zapalniczka i trzy diamenty w skrzynkach. Ała. I no, mam czternaście pochodni, kilof, dwa kilofy, łuk. I tu jest mapa. O, akurat jest. Ty! To jest bardzo podobne, to jest bardzo podobne do Adrianowic. Okej, mapy już chyba nie potrzebujemy. Ej, nie spotkałem się jeszcze z tym z czymś takim. Zobaczcie, opuszczona. Ha, i, i co zrobisz mi? Nic mi nie zrobisz. Uuu. Uuu. No dawaj, chodź. No czemu nie przyjdziesz?
Musiałbym sobie mieczyk zrobić. Łóżko sobie wezmę. Od razu tutaj sobie położę. Mapy już też nie potrzebuję. I, i idzie. Przepraszam, że to zrobię, ale no na razie jeszcze bym chciał. Okej. Okay. Myślę, że poradnik wam się chociaż spodobał. Film nie musi być zbyt ciekawy. Cześć, Mieciu. Kurde, teraz zapomniałem, że crafting tam zostawiłem. Teraz sobie przypomniałem, a to wezmę tego. Bo się tak pewnie dziwiliście, nie? Że skąd ja mam te wszystkie przedmioty, skoro craftinga nie mam. Kurde, zapomniałem. Wiecie co? Wezmę sobie dzwonek też. A czemu by nie? Jakby co, to tą mapkę sobie samemu stworzyłem, ponieważ to jest taka jakby przygodowa. O, od razu tutaj to weźmiemy. Od razu to słomę też sobie od razu weźmiemy. Nie, nie mam gdzie to ustawić. Myślę, że tyle mi wystarczy na dobry początek. No zgniłego ziemniaka to tam nie chcę. No co się patrzysz? No naprawdę taka bieda? Nic z nich mi nie wyleci. Aha, nie, nie, mam pięć mięska. Chrum, chrum! Ich. Mięsko dobre. Dobra, już może tak to nie będę robił. Tylko zbiorę sobie jeszcze drewno i sobie mieczyka porobię.
Musimy wziąć jak najwięcej drewna, ponieważ nie wiem, co mi w tej wiosce stanie, ponieważ nie bez powodu tam była mapa. Mapa przygodowa, którą sam zrobiłem, plus mapa. Nice. Okej. Czyli plan jest prosty. Budujemy sobie mieczyk oraz kolejne, e, kolejne T T E i siekierę. Kolejną siekierę, ale przedtem trzeba sprawdzić, co tutaj jest. Ponieważ jak już mówiłem, mapę zrobiłem, ale wioskę tą opuszczoną pierwszy raz co widzę, to samemu już znalazłem. O. Aha, czyli tu jest całe nic, tak? Naprawdę to jest... No nie. Mm, puść mnie. Witaj, mieciu. Dobra, ty tutaj zostań, nie ja cię zabiję. Ła. Naprawdę tutaj... Tutaj... Tutaj nic nie ma. Naprawdę. Tutaj... Tutaj... Tutaj <laughs> nic nie ma. Halo, Minecraft. Dobra, wiecie co, nie będę tak wszystkiego po kolei szukał. Tylko trzeba zobaczyć, co było tutaj na tej mapie. Tutaj coś jest. Tam. Idziemy to sprawdzić.
Yy, to jest obsydian? Chyba tak. O, od razu sobie bym piecyk wziął. O, dziękuję. To też. Skrzynkę też. Okej, dobra, robimy porządek. To już mi się nie przyda. Mapa tym bardziej, piecyk też. E, bieremy crafting. Mm. Ile chlebów? Będę miał milion chlebów. E, co? O, tu są chleb. Myślę, że na razie hmm. Potrzebuję pana patyka. Tak, wiem, że potrzebuję patyki. dwadzieścia osiem patyków. Nie, ja to nie zrobię. Nie mogę. Przykro mi. Wiem, że mam te trzy diamenty, no ale... No nie chcę, no nie chcę, no nie. Mieczyk. I mogę jeszcze sobie zrobić jeden kilof, okej. Okej, czyli teraz robimy tak, porządek. Patyki. Miecza sobie zostawię. Drewno też tu idzie, kilof na razie też tu idzie. E, ten ma cztery obraż, ten ma cztery, ten ma trzy. Hmm, czyli ten idzie tutaj. Ja zbiorę crafting i idziemy zobaczyć, co jest tam na dole.
Mm, kurczę, a nie ma tutaj czegoś jeszcze. No naprawdę ta wioska jest taka biedna. Wiem, że jest opuszczona, rozumiem, ale... Prawda? Aż tak? Dobra, wiecie co, mi się nawet nie chce sprawdzić. No, no cześć, cześć. Idę tam na dół. Już nie wiem. Jolo. Ała. A, creeper to był. Jolo. Teleportacja na poziomie szesnastym. W ostatniej sekundzie. Hmm. Teraz już widzicie, że z portali nie wychodzi się na chama. Ja bym zginął, chociaż mam fajne itemy. Ja nie chcę zginąć. Porta- do portala już też nikt nie wejdzie. No i co krzyczysz? Ja... No kuźde, wiedziałem. No i co się sapiesz? O kuźde, pół serduszka.
Em, no, więc to by było chyba w dzisiejszym odcinku e, na tyle. Jeszcze na sam koniec chciałbym, mm, abyśmy się delikatnie e, rozerwali, mówiąc to dosłownie, bo już widzicie, co ja chcę zrobić. Ej, uważaj, bo ci głowę oderwie. Pum. Patyk. E, dobra, więc po do zobaczenia i cześć. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.